Cześć, witaj. Czy wszystkie stawy w naszym organizmie powinny zawsze mieć taki sam zakres ruchu? Prawe biodro tyle samo co lewe, a lewy staw ramienny tyle samo co prawy staw ramienny. Dzisiaj chciałbym kilka tych kwestii wyjaśnić. Skupimy się właśnie na tych stawach, stawach ramiennych i stawach biodrowych, bo o te stawy najczęściej pacjenci pytają. Na przykład mówiąc o tym, że nie są, wykonać tak, nie są w stanie wykonać tak zwanej agrafki, czyli włączyć swoich dłoni za sobą, czyli wykonując pełną rotację zewnętrzną w jednym stawie ramiennym i pełną rotację wewnętrzną w stawie ramiennym. Ja tego ruchu także nie wykonuję symetrycznie. W takim ustawieniu wykonuję go w ten sposób, w drugim natomiast w taki, w ten sposób. I teraz pytanie, kiedy to, kiedy taka sytuacja powinna nas zaniepokoić? Na pewno wtedy, kiedy my pamiętamy, że takiego problemu nie było do tej pory, że my jesteśmy w stanie określić w czasie na przykład, że miesiąc temu, czy rok temu, czy po jakimś urazie, tym bardziej ten zakres ruchu się zmniejszył, czyli naszym punktem odniesienia jest, powiedzmy, moment, kiedy pamiętamy, tak, jeśli wiemy, że zawsze wykonywaliśmy ten ruch, to dążymy do tego i musimy sprawdzić, poszukać, dlaczego ten zakres, ten zakres jest mniejszy. Z drugiej strony, jeśli nigdy jakby nie kojarzymy, żebyśmy mieli w obu stawach ramiennych czy stawach biodrowych podobny zakres ruchu, wtedy musimy się zastanowić nad tym, czy przypadkiem nie wynika to po prostu z jakichś cech budowy naszego organizmu. Tutaj możliwe, że częściej nieco będziemy spotykać taką sytuację, jeśli chodzi o różnicę w zakresie ruchomości stawów biodrowych. Jak ona może się przedstawiać? Nieraz tym, że wolimy jedną nogę założyć na drugą, częściej lewą na przykład niż prawą, albo co częściej wzbudza jakiś niepokój, na przykład chodzenie i ustawienie nieco bardziej na zewnątrz jednej, jednej stopy. I teraz znowu tak samo zastanawiamy się, czy kiedyś, jeśli mamy powiedzmy czterdzieści, trzydzieści lat, czy my kiedyś chodziliśmy w inny sposób, czy jest to nabyte, czy przypadkiem nie jest to od urodzenia, albo na przykład od zakończenia wzrostu kostnego. Bo teraz jeśli jesteśmy w stanie określić, kiedy to się wydarzyło, to oczywiście dążymy do jakby zrównoważenia tych stawów i staramy się za pomocą chociażby fizjoterapii do tego doprowadzić. Natomiast jeśli sprawa wygląda na sprawę, która jest od zawsze, nigdy nie mieliśmy takiej samej rotacji w biodrze, to oczywiście warto to sprawdzić. Za pomocą jakby fizjoterapeuta jest w stanie dość dobrze to sprawdzić i Powiedzieć mniej więcej, z jakich obszarów to ograniczenie może wynikać. Stąd też możemy wykonać na przykład jakąś próbną terapię i zobaczyć, czy ten zakres będzie się trwale zmieniał. Na przykład, że pacjent będzie wykonywał dane ćwiczenia, na przykład jakieś ćwiczenie rozciągające czy mobilizujące i na przykład po tygodniu takich ćwiczeń, czy on rzeczywiście ma trwałą poprawę. Nie chwilę po wykonaniu ćwiczenia, tylko jeśli poćwiczy i później załóżmy dwa dni nie będzie ćwiczył i sprawdza ten zakres ruchomości i widzi, widzi, że rzeczywiście jest poprawa, on się z tym czuje lepiej. Natomiast jeśli takiej poprawy nie ma, tej trwałej poprawy, to praca pacjenta, czas, pieniądze, to może być wyrzucona w błoto. I nie tylko jakby on po prostu nam się ten zakres nie zmieni, ale jakby próba takiego na siłę jakby poprawienia pacjenta, ona także może się skończyć tym, że pacjenci będą czuć się gorzej, albo wykonywanie długotrwale pewnych mobilizacji, pewnego rozciągania, ćwiczeń może pewne tkanki przeciążyć i jakby zaburzyć tą równowagę, którą mieliśmy do tej pory i spowodować inne problemy. Czasem nie bezpośrednio jakby na tej tkance, ale na przykład na tkankach sąsiednich, na stawach sąsiednich, więc to zawsze trzeba jakby na to spojrzeć chłodnym okiem, czy rzeczywiście odtwarzanie tego ruchu czasem na siłę, czy to ma sens, czy ma sens, żeby ta rotacja tej stopy nie była tak zaznaczona, jest, jeśli jesteśmy osobą dorosłą i próbujemy na siłę, na siłę to poprawić. I to czasem także będzie się tyczyć noszenia wkładek, bo jeśli staniemy na jakimś urządzeniu, które będzie nam badać to, jak my obciążamy prawą stopę, lewą stopę, to zawsze wyjdzie nam jakaś różnica. Jeszcze nie spotkałem wyniku, że było pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i w ogóle jest wszystko ok. Tylko pytanie, czy dana, powiedzmy, może nie wada, ale dane jakby odejście od symetrii, od równowagi, czy rzeczywiście jakby to jest problem? Czy my nie wkładając, jakby nie dodając wkładki do tej stopy, czy my poprawiamy nasze parametry, czy my zaburzamy pewną harmonię, która już przez wiele lat została jakby utrzymana, pacjenci nie mają bólu, a my chcemy na siłę, za pomocą fizjoterapii, wkładek, czegokolwiek, na siłę tego pacjenta jakby uzdrowić i stworzyć go jakby takim ideałem, który jest symetryczny pod każdym kątem, wszystkie stawy ruszają się dobrze. No tylko pytanie, kiedy to ma sens? Według mnie ma to sens tylko wtedy, kiedy wiemy, że kiedyś tego nie było, na przykład stało się po urazie albo w wyniku jakichś jednostronnych przeciążeń i jeśli wyraźnie wskazuje to na to, że te, to ograniczenie jest powiązane z jakąś, z jakimś problemem, na przykład z jakąś dolegliwością bólową. A jeśli natomiast tego nie ma i jest to tylko po prostu jakby praca dlatego, żeby spróbować te parę stopni odtworzyć, bo w teście nam wychodzi jakaś różnica, to według mnie Często jest to praca, która będzie e, wykonana na siłę i niepotrzebnie i najgorsze to po prostu, że może ona być przyczyną innych dolegliwości, innych przeciążeń. Więc mm, tworzę ten materiał po to, żeby e, zawsze po prostu chłodnym okiem spojrzeć na to, czy to, co robimy, czy to, co jako pacjenci wy jako otrzymujecie, czy rzeczywiście zawsze jest potrzebne i czy jakby ilość pracy, która jest włożona, czy rzeczywiście ona ma szansę nam przywrócić ten zakres ruchomości. Tyle w tym materiale. Zapraszam Cię na inne filmy na tym kanale. Dzięki, do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!